Witajcie, mamy czwartek, jest przed godziną 9 rano. Jutro o godzinie 8 mam bardzo ważne badania, których nie ukrywam, bardzo się boję. Jest to gastroskopia i kolonoskopia w znieczuleniu ogólnym. I od tygodnia jestem już na takiej diecie bezpestkowej, bezziarnowej. To jest bardzo ważne, żeby jelito było dokładnie oczyszczone. Nie jem też buraków i żadnych barwników. Przygotowuję sobie właśnie śniadanie takie lekko strawne, czyli płatki ryżowe. Je wystarczy zalać wrzątkiem, ale ja je gotuję po to, żeby się taki bardziej kleik zrobił. Zjem to z jogurtem naturalnym i trochę tak banana rozdrobnię dosłownie, jak dla niemowlaka. Ważna jest taka dieta, żeby jelito było dobrze oczyszczone. Z tym, że teraz już tak restrykcyjnie bardzo do tego nie podchodzą. Już nie trzeba mieć aż takich głodówek, jak to było kiedyś. Te środki na przeczyszczenie też są inne. Ja mam na przykład jakiś cytrynowy, później Wam to wszystko pokażę. No i tutaj do Was mówię, a tu mi się moje płatki gotują. Widzicie, to się taki trochę kleik z tego zrobi. Chodzi o to, żeby było jak najbardziej rozdrobnione i żeby było jak najbardziej dietetycznie. Na obiad zjem tylko przecedzony bulion, już bez żadnych warzyw, bez makaronu, sam bulion. No i jeszcze później po tym jakąś godzinkę czy dwie zjem sobie kisiel cytrynowy. A środek, który mi lekarka, ta sama, która dała mi skierowanie na badania, przepisała mi taki. Podobno jest lepszy niż ten Fortrans i te inne, lepszy w smaku, ale czy lepiej oczyszcza, no to są zdania podzielone. Niektórzy mówią, że mieli cudownie jelita oczyszczone, niektórzy, że najlepszy to jest właśnie ten Fortrans, chyba on się nazywa. Nie wiem, bo nigdy wcześniej nie miałam takich badań. Zarówno gastroskopia, jak i kolonoskopia to będzie pierwszy raz u mnie robiona. Podobno ten jest lepszy w smaku, bo cytrynowy i mniejszą ilość trzeba go wypić i później tylko przepijać wodą lub innymi płynami. W opakowaniu są dwie saszetki i należy je rozpuścić w 150 ml wody, czyli w takiej filiżance zimnej wody. Mieszać trzeba 2-3 minutki. Jakby się rozgrzał przez to mieszanie, to trzeba odczekać, żeby ponownie się ochłodził. No i wypić naraz. Odczekać przynajmniej 10 minut. Nie można od razu go przepijać jakimś płynem, tylko trzeba przynajmniej to 10 minut odczekać i dopiero później zaczynamy picie wody. 2 litry trzeba wypić tak do 400 ml na godzinę, także to wszystko trochę potrwa. I mi zalecili, żebym wypiła dzisiaj o 21 i jutro o 4:30, ale to jest takie w moim przypadku trochę niewykonalne, bo to całe przeczyszczenie trwałoby też w czasie podróży do tej kliniki, w której będę miała wykonywane badanie, a to jest kawałek drogi. Poza tym jest zalecenie, żeby nic nie pić, nie jeść 2 godziny przed badaniem. Niektórzy twierdzą, z tego co czytałam w internecie, że jak się ma to znieczulenie ogólne, to nawet 4-6 godzin nie powinnam nic jeść ani pić, więc jak tu się w ogóle przeczyszczać? W takim wypadku jak rano jest badanie i tam jeszcze trzeba dojechać, to wszyscy i lekarze, i osoby, które miały te badanie i też między innymi ten środek używały, twierdzą, że powinnam wypić te preparaty dzisiaj. Dzisiaj już zacząć oczyszczanie, bo to będzie jeszcze połowę nocy trwało jak nic, a o 6:30 najpóźniej musimy wyjechać z domu, więc chyba tak zrobię, że dzisiaj po prostu wypiję jedną i drugą saszetkę w odstępach 6 godzin. No i noc będzie dosłownie wiecie jaka. Plan leczenia na ulotce jest taki, że jedna saszetka wieczorem w dniu poprzedzającym wykonanie badania, druga saszetka rano w dniu badania zabiegu lub jedna saszetka w godzinach popołudniowych, druga saszetka wieczorem w dniu poprzedzającym wykonanie badania zabiegu. Ten schemat postępowania zalecany jest, gdy wykonanie badania zabiegu zaplanowane jest wcześnie rano. No, czyli tak jak ja mam. Niektórzy tam pisali, że dopiero mieli po 3 godzinach jakieś efekty. Także jak ja bym to wypiła o 4:30, to ja bym miała jeszcze te przeczyszczenia tam w tym ośrodku, czy w tej klinice, do której jadę. I w tym czasie to ja będę musiała już wypełniać papiery, będą mi mierzyć ciśnienie, będę musiała podpisywać zgody i tak dalej, a nie siedzieć na kibelku. Także wypiję dzisiaj dwie i jedną już może nawet około godziny 15, góra 16 zacznę pić, bo też nie wiadomo, kiedy to zadziała, tak faktycznie u mnie. No i później około godziny 20 zacznę drugą pić, żeby też mnie przeczyściło, żebym chociaż 2 godzinki się zdrzemnęła i rano wczas trzeba będzie wstawać. Właśnie się dowiadywałam, czy mogę zjeść kisiel z barwnikiem żółtym, bo on jest kurkuminą barwiony. Natomiast taka naturalna kurkumina w takich ilościach, jak jest w kiślu, to na pewno nie zaszkodzi i nie wpłynie na wynik badania. Natomiast nie wolno jeść barwników czerwonych, niebieskich i fioletowych. Tak samo jak będziecie kupować izotoniki, to najlepiej, żeby były bezbarwne. Pachnie dość przyzwoicie.
Wygląda jak rozcieńczone mleko. No to pijemy. W smaku jak cytrynowe wapno musujące albo coś takiego. Da się wypić. W smaku jest dobre. Nawet takie lekko słodkie. Minęło dokładnie 10 minut od wypicia tego specyfiku. Mam tutaj w butelce odmierzone 400 ml wody, czyli tyle, ile powinnam wypić w ciągu jednej godziny. Tak jak Wam czytałam, tam było od 250 ml do 400 na godzinę. Niektórzy piją więcej, bo czytałam już tyle tych forum i w ogóle i koleżanek się pytałam, które przechodziły przez takie badanie. Dużo osób trzyma się tego, ale też większość wypija więcej tej wody i twierdzą, że tak było lepiej. Kochani, po zażyciu tego środka przeczyszczającego nie miałam za bardzo ochoty już nagrywać. Zajęłam się sprzątaniem kuchni, żeby za bardzo o tym wszystkim nie myśleć i wiecie, nie czekać na efekty. Jakieś pół godziny po zażyciu czułam tylko takie bulgotanie, przelewanie się w brzuchu. Na początku przepijałam mineralną wodą, później sokiem jabłkowym rozcieńczonym wodą i tak w ciągu godziny wypiłam pół litra. Samopoczucie ogólnie miałam dobre, ponieważ nie bolał mnie brzuch, nie odczuwałam też żadnych skurczów, tak jak to bywa przy zatruciach czy wirusach. Z racji, że byłam głodna, to nie miałam też problemu z wypiciem takiej ilości płynów. Piłam wodę, sok z wodą oraz przecedzony bulion oraz izotoniki. Do toalety chodziłam co 5, 10, 15, 20, a nawet 30 minut. To zależało pewnie też od tego, ile wody wypiłam i co wypiłam. Na przykład po bulionie poszłam znacznie szybciej. No i tak się chodzi aż do momentu całkowitego oczyszczenia. Pod koniec to już leci sama woda, ale to dopiero po przyjęciu drugiej dawki. No i tak to właśnie ma wyglądać. Moja dobra rada, z której ja też skorzystałam, kupcie sobie wcześniej takie nawilżające chusteczki, mogą być te dla dzieci. Nie używajcie zwykłego suchego papieru, bo pod koniec to już to może być naprawdę bardzo bolesne, zwłaszcza u osób, które mają hemoroidy. Możecie też sobie kupić jakiś delikatny, łagodzący żel do higieny intymnej, no i za każdym razem chodzić i się myć. Czytałam na forum, że niektórzy już zapobiegawczo stosowali jakieś oliwki, kremy, na przykład sudokrem albo jakieś inne takie jak dla niemowląt, żeby ich nie odparzało. Im lepiej się przygotujecie, tym lepiej to później przeżyjecie, ale zaufajcie mi, nie było wcale aż tak źle.
Ja już jestem po badaniach w domu, leżę sobie tutaj wygodnie pod kocykiem, odpoczywam, relaksuję się. Powiem Wam, że nie było aż tak źle. Czuję się dobrze. Wszystko Wam opowiem w kolejnej części, bo nagram drugą część, gdzie wszystko Wam wytłumaczę, jak to badanie przebiegało, jak się czułam, co było zaraz po. I może będzie też już wynik, bo tutaj mam w teczce opis przebiegu badań, a czekam na wyniki z pobranych wycinków z żołądka. Z jelitem jest wszystko w porządku, to już Wam mogę dzisiaj powiedzieć. Tutaj, tak jak widzicie, pobrali mi wycinki z antrum i trzonu. No i pan doktor powtórzył 3 razy, że miałam bardzo dobrze przygotowane jelito, oczyszczone, także ten środek sprawdził się. Do tego wszystkiego jest smaczny i w małych ilościach się go pije. Dla mnie trochę za słodki i trochę za mało było czuć tej cytryny, a za dużo cukru, ale to naprawdę jest znośne, to jest tylko 150 ml. Wypijacie, a później przepijacie wodą, sokiem, jakąś taką bardzo słabą herbatą, a nawet bulionem, oczywiście bez żadnych resztek warzyw, mięsa i tak dalej. Najważniejsze, że wszystko przebiegło dobrze i w kolejnym filmiku Wam dokładnie opowiem, jak to było, jak wygląda takie znieczulenie, jak się zaraz po nim czułam, co się tam ze mną działo, jak to działa i takie inne bardzo ważne, myślę, szczegóły. To, co ja Wam tutaj przedstawiłam w tym filmiku, jest to moje osobiste doświadczenie. Tak jak ja to widziałam, skorzystałam również z informacji i porady innych osób i przedstawiłam Wam to z poziomu przyjaciółki, dobrej koleżanki, która chce wesprzeć, która chce pomóc. Natomiast jeżeli chcecie takiej bardziej fachowej porady o kolonoskopii, a konkretnie co przed i po jeść, to posłuchajcie pani profesor Stachowskiej. Ona bardzo dokładnie wszystko przedstawia właśnie, co jeść przed i po kolonoskopii. Podaje takie przykładowe menu. Tak więc zachęcam do wysłuchania pani profesor. A ja na dzisiaj już kończę i zapraszam Was bardzo serdecznie na drugą część, gdzie dokładnie Wam opiszę, jak przebiegła moja kolonoskopia i gastroskopia ze znieczuleniem ogólnym, jak to wszystko przebiegało przed, w trakcie i później po. Tak więc już dzisiaj zapraszam Was na drugą część, a za dzisiaj bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.